Były już emocje związane z mundialem, z Mistrzostwami Świata w piłce nożnej, z mistrzostwami siatkarskimi, a teraz w sierpniu emocje mają ogrodnicy na wystawie Zieleń to Życie. Oto laureaci wyróżnieni w tegorocznej wystawie. Nie są wszyscy oczywiście, bo nie sposób wziąć na przykład magnolii do ręki, ale oto miskant, piękna naparstnica, ciekawa brzoza, o której za chwilę nieco więcej powiemy. No i oczywiście klematis musiał się także znaleźć i róża. Ale widać, że zaczyna być kolorowo. A jak było na wystawie?
Tegoroczne już 22. Święto Szkółkarzy i Ogrodników upłynęło pod hasłem Klucz do ogrodu. Jak było widać na kipiących zielenią stanowiskach, każdy z wystawców ten klucz miał nieco inny. Dzięki temu każdy zakątek wystawy prezentował się ciekawie, a firmy chwaliły się zarówno gatunkami roślin, jak i pomysłami na piękną aranżację. W tym roku królowały rośliny kwitnące, już od kilku lat rośnie bowiem popularność bylin. Łany traw, jeżówek, rudbeki, a wszystko to w swobodnych, naturalnych aranżacjach. Były też interesujące stanowiska nie tylko roślinne. O pierwsze wrażenia z wystawy poprosiliśmy Agnieszkę Żukowską z Agencji Promocji Zieleni.
Na wystawie Zieleń to Życie roślin jest zdecydowanie najwięcej. W tym roku na 250 firm 150 firm pokazuje rośliny, więc na przestrzeni ostatnich 2-3 lat to w ten sposób wygląda, że rzeczywiście królestwo roślin.
Ta wystawa to doskonałe miejsce, by zobaczyć, co jest do kupienia w polskich szkółkach i co może rosnąć w naszych ogrodach. W osobnej hali co roku warto odwiedzić stoiska firm oferujących akcesoria, narzędzia, dekoracje. Wszystko, co ułatwia i umożliwia pracę w ogrodzie.
A jesteście trendsetterami?
Pewnie tak, bo organizujemy od kilku lat konkurs roślin. Jest to konkurs roślin nowości, jedyny w Polsce. I właśnie tutaj niejednokrotnie są premierowe pokazy nowych odmian. Szczęśliwie wiele jest polskiej hodowli, więc te trendy tutaj na pewno można wychwycić i później one dalej biegną, biegną też w świat. W tej chwili tendencje idą w tym kierunku, tak przynajmniej obserwujemy, że hodowcy dostrzegają fakt, że ogrody są małe. W związku z tym wiele jest roślin karłowych.
Do takich roślin należy wspomniana karłowa brzoza Golden Treasure, nagrodzona na wystawie srebrnym medalem. To niewielki krzew, który dobrze nadaje się do małych ogródków, a także do donic na balkonach czy tarasach. Rośnie powoli, tylko 10 cm rocznie i ma piękną, złocisto-zieloną barwę.
Również cenne są takie kolory, które nie są jakieś bardzo popularne czy typowe w ogrodzie. Powiedzmy kwiaty niebieskie, bo tych niebieskich jest po prostu mniej w naturze.
Tu naszą uwagę zwrócił powojnik, kolejna piękna odmiana wyhodowana przez polską szkółkę Clematis. Jej kwiaty są duże, nieco pofalowane i cechują się intensywną, właśnie niebieską barwą. Nazwa odmiany upamiętnia ojca Stefana Franczaka, zmarłego 5 lat temu jezuitę, znanego na całym świecie polskiego hodowcę liliowców i powojników. Z kolei brzoskwiniowym kolorem przyciągała wzrok piękna naparstnica. Wspaniale prezentowała się już w skomponowanej rabacie bylinowej na tle ciemnofioletowych kwiatów ostróżek. Na stoiskach, jako oferta dla ogrodników, coraz częściej pojawiają się też rośliny rozmnażane w specjalnych laboratoriach dzięki metodzie in vitro. Zaletą takiej produkcji jest też możliwość dość szybkiego reagowania na zainteresowanie klientów niezwykłymi roślinami.
W tym roku co zasługuje na szczególną uwagę?
W tym roku były bardzo duże echinacea. Ogólnie to robi się ten rynek już więcej ciekawy, bo każda osoba jest więcej zainteresowana na inne byliny, a nie takie standardowe, albo tak jak kiedyś, tylko truskawek, śliwki, jabłkowa grzywa i parę tuja. Ja lubię ogólnie Brunnera, bo to są takie sezonki, są i na zima mają liście, i na piękne kwitnie. Thalictrum jest taki, co ja tutaj pokażę, to też jest taki fajnego.
Thalictrum to rutewka, wartościowa bylina na półcieniste rabaty. Prezentowana odmiana dodatkowo pachnie.
Dalej mamy tu taki nowego Smallanthus edulis, daje nas taki bulwę na koniec roku. I to możemy jeść.
No dobrze.
Frytki albo do salady.
Aha, a co później?
A później te malutki możemy zostawić.
Jeżeli się nie zje wszystkiego.
No te malutki zostawimy na następny rok. I tak jak dalia, albo jak ziemniak.
Czyli tak jak dalia się zachowuje, tak? A duża jest taka...
On rośnie dookoła 1,50 m.
Smalanthus zwany jest ziemniakiem jakon, choć w smaku przypomina połączenie jabłka z arbuzem i można go jeść na surowo. Ze względu na swoje smaczne bulwy uprawiany był od dawna w Andach, ale u nas jest nowością. Z jego liści sporządza się też herbatkę.
Agnieszko, przed chwilą mi powiedziałaś, że największym wrogiem w zasadzie ogrodników to jest czas.
Ogród wymaga czasu, cierpliwości, a jeżeli mamy go mało, tym bardziej powinniśmy chwilę celebrować. Jeżeli jestem w ogrodzie, to chcę się cieszyć tym ogrodem. Oczywiście wiem, że muszę pracować, że muszę coś przyciąć, ale chcę, żeby to było otoczone jakąś urodą, żeby było ładne.
To dlatego znalazłyśmy się właśnie tutaj. To takie cudowne miejsce dla kobiet. Dziewczyna w ogrodzie. Też może wyglądać pięknie, atrakcyjnie.
Powinna.
Powinna.
Te ogrodowe dodatki przygotowano specjalnie z myślą o kobietach. Wiele akcesoriów spełnia kilka funkcji.
Musimy sięgnąć po ten niesamowity koszyk, wiaderko w zasadzie, gdzie możemy wysypywać chwasty na kompost, tak? A tutaj cała bateria różnych narzędzi.
Chyba też można na tym usiąść, jeżeli się zmęczymy.
A! Tak?
<laughs> Mocne?
Mam usiąść?
No spróbuj.
Dobra, to się okaże. Czy można usiąść? Można.
Spośród ciekawostek technicznych wypatrzyliśmy na przykład praktyczne samobieżne kosiarki, które mogą codziennie kosić trawnik o choćby milimetr. Dzięki temu szybko zapomina się o tej żmudnej pracy. Pojawił się też ciekawy sposób na skuteczne i szybkie oddzielenie się od ulicy czy sąsiada. Taka przesłona wykonana z plastikowych pasków poprzetykanych przez oczka siatki ogrodzeniowej sprawdzi się doskonale, nim urosną posadzone przy ogrodzeniu rośliny. Na dłużej zatrzymaliśmy się przy stoisku z nowym na rynku systemem umożliwiającym tworzenie zielonych ścian. To temat, który zawsze wzbudza spore zainteresowanie.
Jest to nasz autorski system do budowy ogrodów wertykalnych i dedykowany jest on zarówno na zewnątrz, jak i do wewnątrz pomieszczeń. Możemy w fajny sposób zaadaptować sobie kawałek przestrzeni na balkonie i posadzić tam latem chociażby poziomki, które wyglądają doskonale.
Całość składa się z niewielkich modułów, które można dość swobodnie komponować, budując nawet ścianę mobilną. Całość jest pomysłem polskiej rodzinnej firmy i produkowana jest w Polsce.
Kluczem dla tego elementu jest system podlewania. System ten polega na tym, że wypełniamy element wodą. Jest tutaj taki trzpień w środku, który określa wysokość wody, jaka zostaje zatrzymywana w pudełku. Reszta przedostaje się poprzez te dziurki do elementu niżej, nawadniając w ten sposób całą ścianę.
Ciekawi mnie, czy jak tworzysz tę wystawę już od tak wielu lat, czy widzisz te same osoby? Pojawiają się?
Rzeczywiście są tacy wierni zwiedzający. W zeszłym roku podeszła do mnie pani, która powiedziała, że przychodzi od 20 lat. To było niesamowite, bo ona przyszła podziękować i powiedziała, że za każdym razem, co roku widzi coś nowego, znajduje dla siebie, a jest ogrodniczką, pasjonatką, znajduje dla siebie coś nowego.
Wystawa Zieleń to Życie jest świętem dla ogrodników. Tu spotykają się zarówno miłośnicy roślin, jak i fachowcy. Wystarczy przejść parę metrów, żeby spotkać kogoś znajomego czy wymienić poglądy z innymi zwiedzającymi. Atmosfera wystawy jest niepowtarzalna. Na to święto warto czekać cały kolejny rok. Tradycyjnie też na wystawie pojawili się specjalni goście. W tym roku na warsztaty dla architektów krajobrazu zaproszono znanego brytyjskiego projektanta Chrisa Birdshawa. Mieliśmy okazję z nim porozmawiać. Zachęcamy do obejrzenia tej rozmowy na naszej stronie internetowej.